To jest szósta edycja turnieju negocjacyjnego ogólnopolskiego, gdzie mam zaszczyt być jurorką i muszę przyznać, że poziom z roku na rok rośnie diametralnie. Bardzo mało szkolnych błędów, więc wielkie gratulacje dla wszystkich uczestników. Jestem pod wielkim wrażeniem. Ta edycja była szczególna, bo prowadzona w języku angielskim i muszę powiedzieć, że jesteśmy gotowi prowadzić międzynarodowe biznesy i negocjować międzynarodowe umowy. Ten język, miałam wrażenie, w ogóle uczestnikom nie przeszkadzał, wręcz przeciwnie. Te rozmowy były dzięki temu bardziej skoncentrowane na maksymalizacji wyniku. No jestem pod wielkim wrażeniem wielu elementów, natomiast mogłabym tylko ze swojej strony z całego serca przypomnieć, że przygotowanie to klucz do sukcesu, klucz do szczęścia i do tego, żeby po prostu osiągnąć świetne wyniki, więc pamiętajcie o tym elemencie, bo potem tak naprawdę negocjacje powinny pójść jak z płatka, choć na pewno cisza i robienie przerw też jest istotne. Także zapraszam na ten turniej wszystkie firmy, bo to jest świetne miejsce, żeby przećwiczyć i przeszkolić swoje drużyny, a przy okazji ponetworkować, także ze swojej strony serdecznie polecam i do zobaczenia za rok.